Dzień dobry! Happy birthday, Katowice!
Happy birthday, Katowice, from Mitch and Mitch.
Najlepsze życzenia dla miasta Katowice.
Życzymy jeszcze więcej takich imprez jak dzisiaj.
sto lat dla Katowice. Tu Mika Urbaniak. Pozdrawiam. Kocham Was.
Życzę Wam tysiąc lat temu miastu w chwale, ponieważ sto lat dla miasta to jest nic, to są domy starsze. Wszystkiego najlepszego.
Życzę Katowicom przede wszystkim pokoju i miłości, bo jak to będziemy mieli, to, to wszystko inne się nam uda.
Cześć, nazywamy się Żywiołak, przyjeżdżamy z Warszawy, miasta banków, ale wolimy miasto ogrodów. Pozdrowienia dla Katowic.
Kochane Katowice, z okazji sto czterdziestych siódmych urodzin życzymy Wam wszystkiego najlepszego.
sto lat Katowice.
Kocham Katowice, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia także na następnym koncercie. Oczywiście gdzie? W Katowicach.